Jest poradnik, jak usunąć moda na Aternos. Wchodzimy w wyszukaj, piszemy Aternos, klikamy Aternos, w prawym dolnym rogu klikamy Play, stwórz, tworzymy serwer, twój serwer jest gotowy. Klikamy w serwery, no i stworzył nam się serwer. Klikamy w ten serwer, co nam się stworzył. Zmieniamy silnik, dlatego że jeszcze nie mamy zakładki mody. Zmień. Zmieniamy silnik na Fabric na przykład, dlatego że on jest dla modów, a nie dla pluginów. Klikamy w Fabric 1.21.4. Zainstaluj. Tak. No i pojawiła nam się zakładka mody. Klikamy. Pobieramy sobie jakiegoś moda, jakiego chcemy. Ja pobiorę akurat Fabric API. Zainstalowujemy Fabric API na naszą wersję, którą używamy. Klikamy. Pliki, mods i wtedy możemy usunąć Fabric API. Bo w modach nie możemy tego usunąć, musimy w plikach. No i usuwamy. Tak. No i teraz możemy grać bez tego moda.